Południowe Kaszuby, kraina leżąca między rzekami Brdą i Wdą, to jedno z najpiękniejszych miejsc, jakie stworzyła natura. Krajobraz i środowisko przyrodnicze stanowią tu najcenniejszą wartość, która ma decydujący wpływ na rozwój turystyczny regionu. Dowodem wysokich walorów przyrodniczych i krajobrazowych obszaru jest mnogość obiektów cennych z przyrodniczego punktu widzenia. Dla ochrony najwartościowszej części Borów Tucholskich utworzono w 1990 roku Zaborski Park Krajobrazowy, zaś z najcenniejszej jego części utworzono 6 lat później Park Narodowy Bory Tucholskie. Zaborski Park Krajobrazowy zajmuje duży obszar w północno-zachodniej części Borów Tucholskich. W krajobrazie przeważają piaszczyste równiny sandrowe, nazywane Wielkim Sandrem Brdy. Główną arterią wodną, która ukształtowała tutaj rzeźbę terenu, jest rzeka Brda. Tworzy ona wraz z licznymi dopływami sieć bardzo atrakcyjnych i różnorodnych szlaków kajakowych. Na terenie parku znajduje się 48 jezior, w tym chronione i bardzo czyste jeziora lobeliowe i ramienicowe. Z reguły są to niewielkie śródleśne zbiorniki, do których trafić można dzięki gęstej sieci szlaków pieszych, rowerowych i ścieżek przyrodniczych. Teren parku to obszar wymarzony do uprawiania ekoturystyki. Na terenie Zaborskiego Parku Krajobrazowego dominują lasy, głównie bory sosnowe, tworzące parasol ochronny dla czystych jezior i licznych torfowisk, także dając schronienie dla ich dzikich mieszkańców. Symbolem parku jest puchacz, największa leśna europejska sowa, wymagająca ciszy i spokoju, która od wielu lat na tym terenie ma swoje ostoje. W 1996 roku w południowej części Zaborskiego Parku Krajobrazowego w rejonie Strugi Siedmiu Jezior powstał Park Narodowy Bory Tucholskie, którego celem jest ochrona najcenniejszych fragmentów przyrody Borów Tucholskich. Dla turystów, którzy chcieliby w sposób bezpieczny i atrakcyjny wędrować po najciekawszych przyrodniczo miejscach, przygotowano ścieżki edukacyjne. Przez teren parku przebiega także 80 km szlaków turystycznych, pieszych i rowerowych. W roku 2010 Międzynarodowa Rada Koordynacyjna Programu UNESCO Człowiek i Biosfera uznała Bory Tucholskie za światowy rezerwat biosfery. Strefę rdzenną rezerwatu stanowi Park Narodowy Bory Tucholskie oraz 25 rezerwatów będących najcenniejszymi przyrodniczo obiektami całego regionu.